Przed nami wielki finał Totolotek Puchar Polski, Jagiellonia Białystok, Lechia Gdańsk. Jagiellonia, ależ mają szansę! W ostatniej chwili jednak zdołał to wyblokować Augustyn. Świetna interwencja.
Młody Klimala znalazł się w bardzo dobrej sytuacji. Augustyn oczywiście tutaj w odpowiednim momencie zablokował napastnika Jagiellonii, ale myślę, że tutaj decydujące znaczenie miało przyjęcie piłki. Gdyby to lepiej zrobił Klimala, Jagiellonia mogłaby prowadzić.
Zatrzymany Makowski. Teraz dobra piłka na wolne pole. Co robi Alomerović? Pusta bramka! Jaga przed szansą. No i to jest na razie najważniejsza interwencja tej pierwszej połowy. Augustyn. On zresztą łata te dziury. To on był tym piłkarzem, który kilkanaście minut temu zablokował w ostatniej chwili Klimale, a teraz Augustyn gdzieś zachował czucie czasu, przestrzeni, odległości. Miał odpowiedni timing i wyratował Lechię. Koniec pierwszej części spotkania w Warszawie, w wielkim finale Totolotek Puchar Polski. Na razie zero zero w rywalizacji Jagiellonii z Lechią Gdańsk. Guilherme podciągnął dobrych dwadzieścia kilka metrów lewą stroną. Udaje się to skończyć strzałem, ale jednak zablokowanym uderzeniem Imaza. Szansa Jagi, Alomerović, ależ zamieszanie, nie ma bramki.
Tak, i to teraz się uwidacznia przewaga Jagiellonii.
Będziemy mieć to, co niestety staje się stałym punktem meczów finałowych Pucharu Polski. Przerwana gra przez sędziego w siedemdziesiątej szóstej minucie i czterdziestej piątej sekundzie rywalizacji. Arbiter postanowił poczekać, aż wygasną świece. Jest Mladenović. Mladenović, Kelemen odbija jedną ręką, nie koniec, ależ zamieszanie, gol! Gol dla Lechii z najbliższej odległości, Flavio Paixão!
Wspomniałeś, Kelemen odbija piłkę, ale on dzisiaj właśnie często to robił i to było decydujące w tej sytuacji, że Flavio mógł się znaleźć blisko bramki, oddać skuteczny strzał. Lechia prowadzi jeden do zera.
Strzelił piętnaście bramek w tym sezonie w rozgrywkach Ekstraklasy. Natomiast dopiero teraz w meczu numer sześć Pucharu Polski strzela swojego premierowego gola, ale jakże ważnego. Bramka w finale i Piotr Stokowiec jeszcze tutaj nie chce pokazywać emocji. Jeszcze tutaj chce przede wszystkim swój zespół uspokoić, uporządkować to wszystko, uświadomić im, że pozostało kilka minut do końca.
Zgłaszali zawodnicy Jagiellonii jakieś zastrzeżenie, nie wiem, czy tam nie chodziło czasami o faul na Kelemenie. Stąd może właśnie teraz sędzia czeka na potwierdzenie z waru. Nie ma bramki?
Spalony. O, to jest ten moment strzału Nunesa. Widzimy.
Czyli tu ocena jest taka, że Kelemen był jeszcze za napastnikiem Lechii Gdańsk. Wiadomo, że musi być dwóch zawodników.
Tak to ocenił. No myślę, że ludzkie oko by tego nie wychwyciło. Gol! jeden do zera jednak! Sobiech! Sobiech tutaj oszalał już tonie w objęciach kibiców, ależ sprytne zachowanie, taki instynkt prawdziwego napastnika, to wbiegnięcie w kierunku bliższego słupka. I widzimy już kibice Lechii uszczęśliwieni. dziewięćdziesiąta szósta minuta na zegarze. Lechia wygrywa, Lechia prowadzi.
Mało było tych dośrodkowań w pole karne, ale teraz było idealne do napastnika. Sobiech właśnie takim jest piłkarzem, który potrafi się znaleźć w takich sytuacjach. Wyprzedził tutaj bramkarza, uprzedził go tym strzałem i faktycznie Lechia doczekała się tego prowadzenia, które już wcześniej też wiele nie brakowało, że mogła mieć.
I teraz się mogą cieszyć, bo to jest koniec! To jest ostatni gwizdek i, i widzieliśmy to wzruszenie. Jakież tutaj huśtawki przeżywał też y, Flavio Paixão. Już się cieszył z gola. Piękny gest. Adam Mandziara, y, Cezary Kulesza i triumfujący trener Piotr Stokowiec. Lechia ma Puchar Polski. Wydarła to.